Witam Państwa bardzo serdecznie w Sky Clinic, czyli w miejscu, w którym każdy znajdzie specjalistyczne produkty oraz zabiegi dla swojej skóry, ale także dla ciała. Nasza klinika specjalizuje się w poszukiwaniu najnowocześniejszych technologii, ale także zaawansowanych metod leczenia. Oferujemy zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, kosmetologii oraz transplantacji włosów. Nasza klinika wyróżnia się największą ilością wykonywanych przeszczepów włosów. Jesteśmy liderem na polskim rynku oraz top 3 w Europie. Każdy zabieg w naszej klinice jest dobierany indywidualnie. Naszym głównym celem jest podniesienie jakości życia poprzez poprawę wyglądu oraz ogólnego samopoczucia. Zapraszamy serdecznie do skorzystania z oferty zabiegów w naszej klinice.